Siemano, siemano, wica, siemano, siemano, witano, z tej strony Mikołaj. Ze mną dzisiaj jest.
Siemano.
I reagujemy sobie dzisiaj najlepsze momenty na Bed Wars. Minecraft. Dobra, trzy, dwa, jeden, puszczamy, ok? trzy, dwa, jeden.
Rozwalił. O, kolejny.
O, jakie ładne.
Dopiero teraz odliczałeś?
Ale ja już włączyłem filmik.
Halo.
Do filmika. Do włączania.
A ja już mam osiemnastą sekundę.
Ja mam osiemnastą w tym momencie. Typie, jakie skille tu są? Podobno ten...
No dobra, rozwala go, rozwala go.
Wiesz, co tu jest podobno? Podobno tu jest ten, e, tu jest e, na tym, na tym, na tym, tym, na tym, e, jak to się nazywa? Jak to się nazywa?
No co?
Na tym tekstur packu się bardzo dobrze gra, tylko nie wiem jak, e, water skill, co jest? Tylko nie wiem jak ten, nie wiem jak, e, nie wiem, który to jest.
O, rozwalił łóżko. Rozwala to. O, kebabik, Abra.
Ale, ale podobno ten, e, ten, ten tekstur pack pomaga na Bed Wars. Ale nie wiem, jak go zainstalować, który to jest.
Jakbym wiedział, który to jest, to bym go zainstalował.
Też. Ej, czekaj. O, dobra. Jest git. O chłop, jakie tu są skille, co jest?
O, rozwalił łóżko, dobra, leci.
Ale ładny. Ale w ogóle ten tekstur pack jest mega ładny.
Zaraz cię wsadzimy.
Fuck, co jest? Jakie ty robisz skille?
Daj wyciągnę.
Ja też, ja, spró ja spróbuję zobaczyć e, Minecraft, e, Minecraft e, Realistic e, Texture Pack.
A, a widzę, to widzę, jak piszesz?
Ale ja tego nie piszę, po, potem zobaczę.
Nie miałaś, nie?
A.
Ło, chłopie, jaki skill!
Pusty Dawid właśnie.
Taki skill.
No, idealnie go trafił.
Ty widziałeś, jak on zabrał skrzynki? Dziwacznie?
No.
Kupił?
No taki właśnie, właśnie. Rozwalił to i na sekundkę tego.
Rozwalił i szybko kupił i... I to było porąbane.
E, widzowie, e, film na Kacper Reakcje prawdopodobnie marcze dziewiątego marca e, w niedzielę, no bo nagrywamy to o dwudziestej, więc dzisiaj nie wyrobię. A jeśli tak, to wbijacie na Kacper i Miki jutro. Jutro na Kacper i Miki każdy wbija i ogląda.
Do mnie też jutro będzie filmik. S, ale u Kacpra, u Kacpra kiedy będzie S tego reakcji? Koniec.
Już tak szybko? Dawaj jeszcze.
Czekaj, bo mam reklamę. E, u mnie kiedy będzie na reakcję?
No.
Nie wiem, no albo, albo jeszcze dziś, nie, dziś na pewno nie.
Ciężkie, no dobra, spadnie.
No.
Albo jutro, albo, no jutro może.
Wars. Dawaj kolejną, bo się zmienić e, ten skończyła.
Nie. Nie. Zmiataj mi stąd.
Wysłać ci, tylko czekaj. Dobra, mam.
Tu siadaj do tego.
Kolejny filmik, tylko się e, już...
Szukaj jakieś i mi wyślij. Szukaj i mi wyślij.
Nie ma Oli, nie ma. Gdzie Ola? Szukamy Oli.
Czekaj, bo niechcący kliknął w play zamiast tego. Zamiast, wiesz.
Nie ma Oli. Jest?
Dobra, szybko wysyłam, ja nie mogę pokazać.
No nie mam tego, szukam, bo to jest bardzo mało filmów.
Ma. Brawo. Babo.
O.
O jest, znalazłem, tylko wiadomo, wyciszone dźwięki.
Ola, zostaw. Zostaw.
Dziękuję wam widzowie za dziewięćdziesiąt sześć subskrypcji.
Oluś, chodź tu.
Dobra, go.
Dobra, odliczaj.
To nie, nie, nie ruszaj, bo to ciężkie.
Lecimy. No już dawno. Mi się samo odpaliło.
Ciężkie.
Nie no, no to nowo, od nowa, od zero, zero.
Dobra. trzy, dwa, jeden.
Okej, jakiś typek lata do niego.
No, tu widzimy.
O, bije, bije, bije.
Ale założę strefę.
Poczekaj. Mam poprawić skarpetki.
Ten też.
Chodź tu, chodź. Nie, to śrubki zostawiamy. Tu masz podusię, patrz jaka fajna.
Dobra. Aż zostawię lajka.
Patrz jaka podusia. Spróbuj się przytulić do podusi.
Kiedy to było? sześć miesięcy temu, dobra.
O.
O, skacze im na łóżko.
Patrz tu.
Ale jakie mocne łóżko mają, ale kopię się.
To się zamyka. Daj tą śrubkę, bo jak pogubisz, to będzie
W ostatnim
Wow.
masakra, Ola.
momencie to za ten, zamurował.
Nie, to jest tak.
Tu są takie przebitki, że ja nic nie widzę, tylko te przebitki.
Ja to wszystko widzę. No to...
Nadal go? O, tu jakieś pełnurę.
No.
Nie, Ola, chodź tu.
Wow!
Jak go, jak go wykiwał?
Ola.
Teraz spowolnione było. Spo, spowolnione.
Oprze się o to i będzie.
Ej, oni mają tą najlepszą myszkę.
Olka, idź mi stąd.
No bo ci co...
Chodź tam do kuchni idziemy.
A wiesz co to Godbridge?
Chodź, za chwilę będziesz siedzieć, poczekaj.
No.
Tata złoży i będziesz siedzieć, poczekaj. Uuu.
A ile ma twoja myszka S C P?
A co to jest S C P, bo ja nie wiem.
Weź tu linę.
To jak szybko klika, bo moja ma sto.
Ja nie wiem, tego ja nie wiem.
I o, konika mamy. Iha!
Twoja, my, myślę, że tak osiemdziesiąt.
Nie idziesz.
Ja nie wiem, tak serio naprawdę nie wiem.
osiemdziesiąt, coś koło tego będziesz miał pewnie.
Ja naprawdę nie wiem.
Poczekaj, tata złoży trochę. Poczekaj chwilkę.
Dobra, zabiję kolejnego. O! pięć H P, dobra.
Piękny kilek.
Jest.
O typie. A wiesz, że ja znam mega dobrą pułapkę?
O, killa go, killa go, dobra, zabity.
A wiesz, że jeden typ, niektórzy typo, typole, jak grali, grałem sam na cztery na cztery na cztery, to oni zrobili taką pułapkę, że patrz.
No to co mam zrobić? No jak ja mam wziąć? Chodź, idziemy się kąpać. Patrz, weź pieski, idziemy się kąpać.
Mieli ten, e, mieli fireballę, kupowali, było szkła barierka, e, jak jakiś typek szedł, to on, e, ten typ, który miał firebola szedł, nie, też? I on tak nagle rzuca firebola pod siebie, wylatuje, a ten drugi typ spada.
Nie utrzymam Liliany.
Nie mogłem ich ten.
A moje najlepsze farty to były, mam dwa. E, pierwszy to był, że goni mnie misiu i nagle trzech zielonych się na niego rzuciło. To każdy pamięta, kto ogląda Kacper Games i Miki Games.
Aha.
Ej, wypadła.
Dokładnie.
A drugi, to wiesz jaki był?
Jaki?
Nagle spadło dwóch niebieskich i dwóch prawie naraz zabiłem.
Co?
Sam.
A wiesz typie...
Jeden miał, jeden, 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 nie czekaj.
A wiesz typie ile jakie... A wiesz...
Jeden miał jeden H P, a drugi miał tam kilka i też go zabiłem,
Chodź po kicie.
A ja ci powiem pierwszy fart.
więc był, wtedy był mój ulubiony dzień na Bedwars.
A ja ci powiem pierwszy fart mój.
Zaraz, no.
Mój pierwszy fart to był, że e, zniszczyłem łóżko ekipie.
Chodź tu do...
E, zniszczyłem łóżko.
No chodź tu siądź.
E, zniszczyłem łóżko typom, co mieli łóżko, a my nie mieliśmy.
No siadaj na krzesełku tam. Widzisz, że tata naprawia.
To teraz widziałeś?
Naprawi, to wtedy siądziesz.
Ja sam.
No, widziałem to.
No i a drugi to jest, że...
A żeby, widziałem, poczekajcie. Żeby wiedzieć, jak Mikołaj to zrobił, to musicie wpadnąć na Kacper i Miki, tam e, wszystko, no trochę będzie widać, bo to niestety z mojej perspektywy, ale, ale będziecie wiedzieć o tym, bardziej o tym.
Ale typie, chłopie, a mój drugi fart to był taki, że ja się bijam, mam, jestem sam, nie? Bez łóżka. Na całą ekipę, która ma łóżko, nie? Ja lecę, rozwalam i wyrko i zabijam ich czterech.
No.
Naprawdę. Co to było wtedy? Wtedy ja się tak z- zajarałem. No naprawdę. Ale ja nie żartuję. Naprawdę tak było. Dobra, koniec. Ej, to ja włączyłem, dobra.
Nie, nie koniec.
Mi się już skończyło.
No ty w ogóle nie zapinasz. A ja klikam spację, opowiadam, co się tam zrobiło i dalej. A ty tak, o, już się skończyło.
Dobra, dawaj kolejne.
No dobra, skończyło się.
Dobra widzowie, więc dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć, no i pa.